Obecnie mamy do czynienia z szóstym wielkim wymieraniem zwierząt na planecie. Polskie miasta również są za to współodpowiedzialne, gdyż zabrały znaczną ilość terenu dzikiej przyrodzie. Również w naszym mieście Poznaniu możemy te trendy obserwować i jeżeli przyjrzymy się bliżej miejskim trawnikom, to zobaczymy, że właściwie nie ma tam życia biologicznego, a z całą pewnością nie znajdziemy tam zbyt wielu owadów typu motyli, pszczół i trzmieli. Intensywne koszenie trawników niszczy szereg mikrosiedlisk, w których owady, jak i płazy, drobne ssaki mogą się schronić. Lecz przede wszystkim zwróćmy uwagę, że koszenie niszczy kwitnące kwiaty, które aby się znowu odbudować, potrzebują długiego czasu. Co owady znajdują w kwiatach? Przede wszystkim nektar i pyłek. Jeżeli niszczymy je, niszczymy ich miejsca żerowania. Jeżeli też niszczymy owady, w tym przez bezpośrednie zabijanie w wyniku koszenia, żywiące się na nich płazy, gady, ptaki i ssaki, w tym ssaki latające, czyli nietoperze, nie mogą znaleźć źródła pożywienia. Tak więc kosząc trawniki, równocześnie niszczymy cały szereg powiązań w ekosystemie.
Częste koszenie trawników pogłębia suszę, a podczas intensywnych opadów deszczu przyspiesza spływ wody. Dodatkowo każde koszenie bezpośrednio zanieczyszcza powietrze spalinami wykaszarek i wzniecanymi pyłami. Jest to także źródło emisji dwutlenku węgla ze spalania paliw kopalnych. Koszenie stanowi także duże źródło hałasu i to na terenach zieleni, gdzie szukamy spokoju i wyciszenia. Poza tym koszenie sporo kosztuje. Wypłaty, zakup i utrzymanie sprzętu, koszty paliwa, transport i kompostowanie biomasy to nie są małe koszty.
Łąki miejskie powstają w przestrzeni trawników czy też nieużytków, gdy zaprzestajemy intensywnego koszenia. Wówczas roślinność, która naturalnie tam występuje, ma szansę na spontaniczny rozwój i pojawiają się nowe gatunki rodzime, które często są pożytkiem dla owadów czy też ptaków. Dlaczego mówimy o łąkach miejskich, a nie o łąkach kwietnych? Z tego względu, że łąka kwietna, bo to często mieszkańcom się kojarzy z piękną rabatą kwietną. A jak widać za mną, łąka miejska to jest tylko pewien dodatek kwiatów i nie jest przez cały rok aż tak reprezentacyjna, jak na przykład stworzona przez ogrodnika jego ręką rabata kwiatowa. Jak widać na terenie łąki miejskiej czasami dominują trawy, a rośliny kwitnące są tylko pewnym dodatkiem. Dlatego łąka kwietna czasami może wprowadzać mieszkańców jako definicja w błąd.
Owady to zwierzęta, które na istnieniu łąk miejskich korzystają prawdopodobnie najbardziej. Należą do nich nie tylko gatunki takie, w których otoczeniu lubimy po prostu przebywać, jak na przykład motyle, ale także gatunki, które pełnią szereg ważnych ról w środowisku. Do tej drugiej grupy zaliczyć możemy na przykład zapylacze, jak pszczoły, osy, muchówki czy właśnie motyle, oraz na przykład mrówki, które zajmują się m.in. utylizacją resztek pochodzenia organicznego.
Zwierzętami, które korzystają z rzadszego koszenia obszarów zielonych w mieście, są m.in. płazy, dlatego że mają w nich dostęp do większej ilości pożywienia, czyli owadów, i większej ilości kryjówek. Dla płazów, takich jak ropucha zielona, która rozmnaża się tutaj w rosarium na Cytadeli, bardzo ważny jest też termin koszenia, dlatego że jeżeli koszenie będzie w tym samym momencie, w którym ze zbiornika wychodzą malutkie ropuszki, no to grozi im po prostu masakra. W związku z czym w tym miejscu w trakcie wychodzenia małych ropuch ze zbiornika wstrzymano koszenie i stąd te kwitnące tu wspaniałe kwiaty. Jeżeli jakiś obszar zielony jest koszony rzadziej, to rosnące na nim rośliny mają więcej czasu, żeby zakwitnąć i wydać nasiona. W związku z tym w takim miejscu jest znacznie więcej pożywienia dla dzikich ptaków, od grzywaczy przez wróble i mazurki, aż po szczygły i makolągwy. Dlatego, że tutaj znajdują z jednej strony znacznie więcej owadów niż na regularnie koszonym trawniku, a z drugiej strony jest tu bardzo wiele nasion różnych dzikich roślin.
W porównaniu do często koszonych trawników, nieskoszone łąki miejskie magazynują więcej wody podczas intensywnych opadów deszczu. Potem powoli odparowując tę wodę, schładzają otoczenie mocniej. Dlatego na nieskoszonych łąkach panuje niższa temperatura w upalny dzień niż na koszonych trawnikach. Poza tym łąki miejskie są bardziej odporne na suszę.
Łąki miejskie stanowią też przestrzeń kontaktu z naturą na wyciągnięcie ręki. Mogą być przestrzeniami, które wykorzystywać będziemy w drodze do pracy, do szkoły. Ten kontakt z przyrodą jest bardzo istotny, także nam potrzebny do tego, żebyśmy byli zdrowi pod względem fizycznym, ale też psychicznym. Kontakt z naturą wpływa na nasz dobrostan i ma także wpływ na prawidłowy rozwój dzieci, jest remedium na różne bolączki miejskie typu wypalenie zawodowe czy też depresja. Łąki są także obecne w literaturze czy też sztuce. I wraz z znikaniem ich znika pewien kontekst kulturowy. Bo gdyby nie Mickiewicz, to byśmy nie pamiętali o dzięcielinie, czyli o koniczynie bladoróżowej, która powszechnie rośnie na między innymi łąkach miejskich.
Nowym standardem użytkowania miejskich trawników powinno być zasadniczo rzadkie koszenie. Najlepiej raz, a maksymalnie dwa razy w roku. Jeśli raz, to raz jesienią lub raz wiosną, a jeśli dwa razy w roku, to właśnie raz jesienią i raz wiosną. W nowym standardzie koszenia powinno być dopuszczalne częstsze koszenie, czyli tak częste jak dotychczas wzdłuż ścieżek, wzdłuż dróżek, gdzie ludzie mogliby wraz ze swoimi pupilami spacerować, a także w miejscach, w których celowo zakładamy, że ludzie mogą i chcą wypoczywać. W dobie zmian klimatycznych i wielkiego wymierania zwierząt musimy stanowczo zweryfikować nasze dotychczasowe podejście do przyrody w mieście. Trawniki powinny być rzadziej koszone, krzewy nie powinny być przycinane do nagiej gleby, a drzewa nie powinny być, jak to często miało dotychczas miejsce, wręcz osłupowywane. Nie chcemy także, żeby dotychczas dzikie zakątki były przekształcane w tereny zieleni urządzonej. Jeżeli tego nie zrobimy, ludzkość może również stać się uczestnikiem procesu wielkiego wymierania.
Coraz więcej mieszkanek i mieszkańców Poznania akceptuje i rozumie ideę łąk miejskich. Coraz więcej osób zauważa ich bogactwo, piękno, ale też rozumie rolę przyrodniczą, jaką pełnią. Pełna akceptacja łąk miejskich potrzebuje trochę czasu. Czasu, ale też rzetelnej edukacji i kampanii informacyjnej. Jesteśmy w przestrzeni łąki miejskiej, która została stworzona, myślę, że 2 lata temu, właśnie poprzez niekoszenie. Jest trochę głośno, bo łąka położona jest blisko ruchliwej ulicy, ale wokół nas możemy zaobserwować szereg różnych gatunków. Jest iwyka, jest krwawnik, jest szczaw, są różne rodzaje koniczyny, jest oczywiście babka lancetowana, jest nawet jastrzębiec kosmaczek. Tych gatunków jest dużo, dużo więcej, co pokazuje, jak w krótkim czasie przestrzeń, która nie jest koszona, staje się bardzo bioróżnorodna. Byśmy się przyjrzeli bliżej, to jest mnóstwo trzmieli, pszczół, motyli, a nawet ślimaków. I to jest chyba najlepsza rekomendacja, dlaczego warto łąki miejskie nawet przy ruchliwych ulicach zakładać.